Na spokojnie.
Spokojnie, Andrzej to tak
Andrzej, opanuj się. Musisz być, kurwa, wiesz.
Dobra,
Ultra 1, sojusznik padł.
Ale kurwa, tego piękny dojebany.
Jesteście pod ostrzałem.
Patrz. Nie żyje już.
Wychylił się od razu mi, kurwa.
Не знаю.
No, wszystko w głowę mu się dało.
Уже с нами кто-то.
Ultra 1, w okolicy rośnie aktywność wroga. Bądźcie czujni. Ultra 1, ostrożnie, w pobliżu znajduje się oddział wrogich operatorów. Ultra 1, sojusznik padł.
Kurwa, myślałem, że to Andrzej, ty.
Jesteście pod ostrzałem. Ultra 1, zabijanie operatorów wyznacza nagrodę za głowę. Dobrze, Ultra 1, sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Pierdolony.
1-1, wzywam zwiad lotniczy!
Przyjąłem. BSP działa nad obszarem walk.
Czy tutaj jest Magdalena? Magdaleno? To nie Magdalena.
Бля, быстрее успел.
Benz.
Kurwa mnie chłopy jedno w plecy, kurwa, nie, byłem pewny, że ja mam Jazz.
Uwaga, BSP opuszcza teren.
I miałem, kurwa, tylko że chłop był między nami akurat.
Mówiłem, że spokój, spokój.
Tak.
Kurwa, jak jesteście spokojni, to używacie mózgu, a tak to jak kury. Biegacie, kurwa, bez celu i chuj. <laughs> A to ja tu nie obrażałem Koko, bo Koko to jest mieszanka pitbulla i indyka.
No kurwa.
Przepraszam bardzo. <laughs>